Hej, witajcie! Dzisiaj mam dla Was trening brzucha i to dość intensywny, ale nie zajmie zbyt długo czasu. Dlatego będziemy naprzemiennie wykonywać różnego rodzaju ćwiczenia. trzydzieści sekund będziemy robić ćwiczenie, po czym piętnaście sekund będziemy robić nasze podstawowe ćwiczenie, którym będą, będzie dotykanie do kostek w leżeniu. Pokażę Ci to ćwiczenie, na czym polega, ponieważ później nie będzie za dużo czasu. Chcemy w leżeniu na plecach, aby całe dolne plecy zostały na macie czy na podłodze, gdziekolwiek jesteś, i my tutaj próbujemy dosięgać do kostek. Nie musisz tego wykonywać szybko, rób to w swoim tempie. Pamiętaj przy tym o oddechu, głęboki wdech i wydech. I to będzie nasze ćwiczenie podstawowe, które wykonywać będziemy piętnaście sekund. Do tego inne ćwiczenia zaraz Ci przedstawię. Myślę, że od razu zaczniemy. Włączam stoper. Pierwszym naszym ćwiczeniem będą ręce do boku. Tutaj już trzymaj napięty brzuch. Kontroluj ręce i dawaj je do boku. Naprzemiennie dawaj raz jedną rękę do góry, raz drugą. Oddychaj. Tak jest. Uwaga, za dziesięć sekund idziemy do, na dół, do naszego ćwiczenia podstawowego. cztery, trzy, dwa i uwaga, dziesięć sekund idziemy na matę i dotykamy do kostek. Tutaj kontroluj całe ciało, plecy leżą na macie, oddychaj, oddychaj i mamy to. Kolejnym ćwiczeniem siedzimy, odchylamy się do tyłu, ręce za głowę, kolano, przeciwny łokieć, kolano, przeciwny łokieć. Skręcaj ciało, oddychaj, kolano i przeciwny łokieć. Tak jest, oddychaj. Po czym znowu idziemy na dół, do naszych kostek. Jeszcze chwila, oddychaj, trzy sekundy. Mhm. Okej, i znowu idziemy do kostek. Hop! Całe dolne plecy leżą na macie. Po tym ćwiczeniu wstajemy. Dobra, zostało nam pięć sekund. Przestawię sobie stoper. Ok, wstajemy. I teraz z prostymi plecami idziemy do dołu. Na przemian nogi. Hop i wracaj. Hop i wracaj. Utrzymuj napięty brzuch, tak jakbyś chciał wciągnąć pępek do kręgosłupa. Nie dotykaj kolanem do maty, tylko jeden centymetr nad ziemią. Po tym ćwiczeniu znowu na dół, do kostek, cztery sekundy. Trzy, dwa i idziemy znowu na dół. Pięknie. Całe plecy na macie i dotykamy kostek. To tylko dziesięć sekund. Potem znowu wstajemy i robimy pajacyki.
Trzy, dwa, jeden i do góry. I skaczemy jak dwa języki. Jeżeli nie możesz skakać, to maszeruj, ale cały czas pracuj rękoma i utrzymuj napięty brzuch. Oddychaj. Pięknie. Pięknie. trzynaście sekund i idziemy znowu do kostek. Oddychaj. Tak jest. Prawie mamy to. <laughs> Super. Trzy, dwa i idziemy na dół. Znowu łapiemy kostki. Hop, hop, oddychaj. Całe dolne plecy na macie, to tylko pięć sekund. <laughs> Później zostajemy na dole i idziemy do naszej deski. Tu zostajemy na rękach, podnosimy pośladki do góry, pośladki nie wiszą tak, tylko trzymamy je do góry. Jeżeli jest Ci za trudno, zostań na kolanach, pępek do kręgosłupa, oddychaj. Oddychaj. Tylko dziesięć sekund. Głowa nie wisi, trzymaj głowę. trzy sekundy. Pięknie. Ok? I znowu do kostek, szybko, szybko. Nasz czas ucieka. Oddychaj. Hu. Super, pięć sekund. Później wstajemy. Ok, teraz wstajemy. Ręce za głowę, nogi szeroko, całe stopy na macie. Idziemy do dołu i wyprost. Tu napinaj pośladki. Do dołu i wyprost. Miednicę możesz dać lekko do przodu. Do dołu, wyprost. Nie odrywaj pięt od ziemi. Wyprost. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I znowu na dół. <laughs> Tak jest. Łapiemy za kostki. Oddychaj. Później zostajemy znowu w desce, ale trochę utrudnionej. Oddychaj. Trzy, dwa, jeden. Ok. Teraz nasza deska. Albo trzymamy, unosimy ręce do góry. Mhm. Jeżeli jesteś na kolanach, rób tak samo. Natomiast jeżeli potrafisz więcej, podnieś przeciwną rękę, przeciwną nogę. Raz, dwa i wróć. Raz, dwa i wróć. Ok. Jeszcze raz. Mhm. Ok, wracamy do naszych kostek.
Potem wstajemy. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Trzy sekundy tylko. Potem biegniemy w miejscu. Szybko wstajemy. Biegniemy w miejscu. Napięty brzuch, ręce też biegną. Jeżeli nie możesz biec, to maszeruj. Oddychaj. Jak najszybciej. To nasze ostatnie ćwiczenie. Pozostaną kostki i mamy to. Biegnij, biegnij, biegnij. Szybko. Ręce też pracują. Biegnij, biegnij, biegnij. pięć sekund. Biegnij, biegnij, biegnij. I ostatni raz na matę. Do kostek. Dolne plecy leżą. Oddychaj. Hu, i mamy to. Pozostało nam pięć sekund i trening zaliczony. Hu, hu. Pięknie. Super. Brawo. Robota zrobiona. Pięknie.